Mamy problem.
Tak, mamy problem, bo Maja znowu wpuściła głupiego klauna na podwórko.
Ale ja nie zrobiłam tego specjalnie. Już wam tłumaczę. Zamawialiśmy jakiś czas temu jedzenie, no i czekałam na kuriera, tak? Więc poszłam po prostu otworzyć furtkę, no bo chciałam wziąć jedzenie, ale to był on, a nie dostawca jedzenia. No i wszedł sobie na podwórko, a ja uciekłam.
Problem, że nie wiem, o co mu może chodzić. W każdym razie ostatnim razem, jak Maja zadzwoniła po tego klauna, bo ogólnie jeśli nie subskrybujecie kanału Mai, to pewnie nie oglądaliście tego filmu, ale Maja wpadła tam na pomysł, że zamówi klauna i że ten klaun będzie mnie pocieszył.
No bo byłeś smutny.
I teraz nie wiadomo, czemu wrócił, czy Maja mu znowu zapłaciła, czy o co chodzi. Może się wytłumaczysz?
Ja mu wtedy właśnie nie zapłaciłam.
Ha, to może wrócił po pieniądze, albo nie wiem co, w każdym razie dziwnie się tutaj patrzy.
Ja się go boję, ten klaun na początku był śmieszny. Wiecie, robił jakieś sztuczki czy coś, ale na końcu zaczął do nas wymachiwać nożem.
No nic, ja mam pomysł. Skoro ostatnim razem on przyszedł, żeby zabawiać mnie, to może wrócił tutaj po to samo i po prostu teraz pójdziesz i mu powiesz, że mnie nie ma.
Ty chcesz, żeby on mnie dopadł?
I tak przed chwilą koło niego stałaś.
Ale szybko uciekłam. Dobra, możemy to zrobić, ale w razie czego jak będzie mnie atakował, to wychodzisz z kryjówki.
Tak, tak, pewnie.
No dobra.
No nic, Maja idzie mu ładnie przekazać, że mnie nie ma, a wy pamiętajcie, aby koniecznie zasubskrybować ten kanał razem z dzwoneczkiem, a dzięki temu nie pominie was żaden następny odcinek. Już naprawdę niewiele brakuje do wbicia 2 milionów subów, także subskrybujcie kanał, zostawiajcie dużo łap w górę, bo na 20 tysięcy lajków lecimy z kolejnym odcinkiem. A teraz miejmy nadzieję, że nasz plan zadziała i że klaun sobie stąd po prostu pójdzie.
Cześć, wiesz, bo Milana nie ma dzisiaj. Nie ma go dzisiaj, wiesz? Cześć, cześć, nie ma go dzisiaj, więc możesz iść. Możesz iść, jego nie ma.
Ją już totalnie powaliło, wpuściła go do domu.
Daję mu, przekażę balony, powiem mu, że byłeś, ale idź już, wiesz? Idź, serio. Chcesz może cukierki, to ci dam.
Teraz będziemy się gonić tak dookoła.
A czemu mam być cicho?
Idzie.
A mogę balony? Chociaż. Nie? No, ale Milana nie ma.
Nie wiem, z której strony on... Kurde.
Powrócił!
Wróciłem już, wróciłem, wiecie? O, dzięki za balony, super są. Mega mi się podobają ogólnie. Jeszcze bardziej by mi się podobało, jakbyś już sobie poszedł.
Weź mnie. Ej, on mnie dotyka.
No ja mu też musiałam podać rękę. On mnie cały czas ucisza.
A czy możesz mu po prostu zapłacić i zrobić coś, żeby sobie stąd poszedł?
Ale nie mam pieniędzy. Poza tym za co ja mam mu płacić, skoro ja go tutaj nie wołałam tym razem?
Ale ostatnio mu nie płaciłaś.
No bo nie ustaliliśmy nawet, ile to będzie kosztować. Skąd miałam wiedzieć?
No to czego chcesz? Może tak. I może się nie zbliżaj, bo już nie mam gdzie uciekać. Okej. Okej. A patrz, jak on mi to podał.
A co to, jakaś wiadomość do nas?
No, no, no.
Rozwinąć mamy.
A rozwinąć, tak.
Mhm, okej.
To masz, przeczytaj, ja może się odsunę trochę.
A możesz wyjść? Damy znać, jak przeczytamy?
No weź to szybciej czytaj, proszę cię.
On mnie stresuje.
Nie dość, że wpuściłaś go na podwórko, to jeszcze wpuściłaś go do domu. I teraz mnie stresuje. Lepiej wymyśl, jak się go pozbyć.
Długo mnie tu nie było, ale dzisiaj się zabawimy. Czeka na was wiele zadań. Jeśli jakiegoś nie wykonacie lub zrobicie coś źle, tracicie jedno serce. Łącznie macie 3. Gdy stracicie wszystkie życia, to pogadamy inaczej.
Ale my nie chcemy się bawić. Aha, tak się pobawimy inaczej, okej. No to mamy przesrane. W każdym razie dobra, przejdźmy do zadań. Im szybciej zadania skończymy, tym szybciej po prostu, wiesz, on sobie stąd pójdzie. O ile będziemy wykonywać te zadania, tak?
Ty mu wierzysz, to po pierwsze mu wierzysz, że sobie stąd pójdzie, a po drugie chcesz robić zadania od niego? Ty widzisz, jak on wygląda?
Nie no dobra, wyprowadzę się z domu swojego. Idę, cześć.
Ale to ja też idę!
Niech oni se tam zostają. Przeczekamy tutaj, może za chwilę wyjdzie. Po co ty tu przyszłaś?
Wyprowadzam się z tobą.
Ja bym chciał pomieszkać w domu, nie na dworze.
A ja myślałam, że on wyjdzie za nami i go tu zostawimy, ale nie wychodzi coś.
Puka w szybę. To nie wyjdzie stąd, nie?
Nie no.
To wiesz, jak on by wyszedł stąd, to może byśmy byli w stanie zrobić jakąś rundkę dookoła domu. I wtedy byśmy weszli do domu, pozasłaniali żaluzję i przynajmniej nie byłby w środku. O, popatrz, wyszedł. Ale zaprasza nas do środka. Zapraszasz mnie do mojego domu. Wow! Ekstra!
Super!
Super!
To chyba wejdziemy na chwilkę.
Wchodzimy. Jakby nie patrzeć, na dworze jest trochę zimno, także postoimy tutaj, nie?
No.
Czekaj, bo coś wyciąga. A skąd? Okej, dobra. Super. Ile on tam musi mieć tych karteczek i wszystkiego innego? On cały czas coś wyciąga stamtąd.
Zobacz, jaki ma brzuch.
Dobra, czytaj.
O, okej.
Zgadnij, co jest w pudełku.
Okej, czyli pewnie dostaniemy pudełko zaraz, a tutaj są zasady, tak?
Chyba. Wybierzcie jedną osobę, która będzie musiała odgadnąć, co jest w pudełku.
No to wybieramy Maję.
Czemu mnie?
A kto go wpuścił? A kto go ostatni raz zamawiał?
A dla kogo? Dla ciebie. No ale dobra. No to ja się zgłaszam.
Okej. Co? On pudełko stamtąd wyjął?
No, chyba.
Dobra, czyli mamy siąść tutaj. To już są chyba śmieci. I rozumiem, że jeśli Maja teraz nie zgadnie, to mamy minus jedno serce.
Ja na razie nie podglądam.
Chyba tak to będzie działać, nie wiem. W każdym razie Maja tutaj ma już położoną rzecz i no, nie wiem, nie mogę ci podpowiadać, wiesz?
Jak nie możesz? Oczywiście, że możesz.
No, chyba nie do końca, bo on stoi obok mnie.
Okej, czyli ja mam wsadzić ręce tam do środka i powiedzieć, co jest w pudełku.
No, o, świeczki nawet dla klimatu nam podpala, super. Klimacik zrobiony, możesz wkładać ręce.
A to jest okropne?
Nie, no nie jest najgorsze.
No, gorsze niż to chyba się nie da, żeby było. Dobra. Pudełko.
Ja się dziwię, że Maja i tak włożyła tak szybko ręce do środka.
Ja też się dziwię, ale stresuje mnie to, jak on się na mnie gapi, jak jest blisko mojej twarzy.
Nie przejmuj się. Po prostu zgaduj, co jest w środku, tak?
Co to jest?
Fajnie by w sumie było nie stracić pierwszego serca przy pierwszej konkurencji.
To jest w dotyku jak
Pomyśl, co mógł dać taki ten?
makaron?
Nie mów tak.
Nie. Robaki to są chyba. Robaki!
Zgadła? Dobrze! Widzisz? Zgadła. Super, super, naprawdę super. To teraz czekamy na Maję, aż wróci druga konkurencja. Druga, okej. I co, było warto?
Czy była warto? No nie wiem. Nie mogłeś mi serio powiedzieć, że to są robaki, tylko musiałam to macać w rękach?
Tak jak już mówiłem, stało obok mnie, także nawet nie miałem okazji. W każdym razie mamy okazję zagrać w kolejną grę, bo czekaliśmy specjalnie na ciebie.
Nie musieliście, serio.
Dziwnie wygląda to, co on robi. Się obmacuje i nas woła.
Woła nas.
Nie wiem, jakieś pomysły, jak pozbyć się klauna z domu? Jeśli tak, to napiszcie w komentarzu. Może następnym razem, jak ktoś taki wejdzie mi do domu, to będę wiedział, co z tym zrobić.
Ej, a takie szybkie pytanko. Jak będziesz stąd szedł, to zabierzesz ze sobą te robaki?
Okej, czyli nam jeszcze robaki zostawi. Super, ale mamy karteczkę. Okej, Maja jest chętna, żeby czytać, także zostawmy jej to.
Koło nieszczęścia.
Koło nieszczęścia. Ta nazwa już mi się nie podoba. A on wyjmuje sobie kolejną rzecz, tak o.
Ja kojarzę, że jest koło fortuny, a nie koło nieszczęścia.
To tutaj mamy, czekaj, jaką fortunę. Minus 50 zł, minus jedno serce i 1 versus 1. Okej, czyli albo będziemy się z nim bić, albo stracimy serce, albo zabierze nam 50 zł.
Najlepsze byłoby to.
A kto mu da 50 zł? Ja nie mam.
Ja też, ale on o tym nie wie.
No dobra, to ja może zakręcę. Ogólnie nawet nie wiem, co bym chciał wylosować, no ale dobra, zobaczmy, na co nam wypadnie. 1 versus 1. Dobra.
No ja się z nim bić nie będę. Także po pierwsze ja się z nim bić nie będę, a po drugie przy pierwszym zadaniu brałam udział ja, więc teraz idziesz ty.
No, z klaunem w środku w nocy się jeszcze nie biłem, także zawsze coś nowego, tak?
Nowe doświadczenie.
Ogólnie w tym 1 versus 1 chodziło o to, że po prostu będziemy grać w kosza. W sumie to chyba lepiej, także myślę, że możemy zaczynać. On się już rozgrzewa. Ja nawet nie wiem, jak w to się gra, ale nieważne, zaczynamy, tak? Dobra, nie wiem ile gramy. 3, czyli...
Kto pierwszy trafi 3 razy wygrywa?
No dobra, to co? To lecimy.
Ziutek, wierzę w ciebie.
To ja pierwszy. Nie trafiłem. Dobra, moja kolej, lecimy.
Ziutek!
Dobra, on też nie trafił. Na szczęście jest tak samo słaby w to, jak ja. Pierwszy.
Tak jest!
A on nie trafił. Dobra, lecimy. Drugi! I to drugi pod rząd. Dobra.
Wierzę w ciebie, dajesz, zrobisz to.
Kurde, tak blisko. Dobra, lecimy. Nie, teraz za lekko. Ale on w ogóle nie umie trafić.
On jeszcze ani razu nie trafił?
Ani razu. Ja muszę tylko jeszcze raz trafić. No nie! To ogólnie nie jest takie łatwe. Ja nie wiem, jak mi się przyfarciło, naprawdę. Czemu oszukałeś? To on se sam gra ze sobą.
No to dawaj, ty też tak rób.
Zasady były inne, ale dobra. Jak widać, jak się przegrywa, to trzeba zacząć oszukiwać.
Prawie było teraz.
Jest!
Jest!
Wygrałem.
Wygrałeś!
Hahaha, udało się. Dwie gry i nie straciliśmy ani jednego serca.
Bardzo dobrze nam idzie.
Ja ten jest załamany, ale...
Sam wymyślił konkurencję, w której przegrał.
To trzeba mieć dopiero talent. Wybieracie grę, w zasadzie przenosicie ją do kogoś, macie ją opanowaną, a jednak jak się okazuje, nie potraficie w nią totalnie grać.
Dla nas to dobrze, ale niestety domyślam się, że to nie były wszystkie zadania. Także dawaj od razu tą kartkę, no nie zwlekajmy z tym.
No, dawaj, dawaj.
Może mi daj.
Co, dwie rzeczy wyciągasz? Dwie rzeczy teraz wyjął, okej. No daj no.
Czekaj, co mamy tutaj napisane? Puzzle horroru, a z drugiej strony?
Musicie złożyć w całość moje zdjęcie.
To super! Czyli tutaj są te całe puzzle, tak? A co on się tak głaszcze?
Nie wiem, nie mogłeś innego obrazka wybrać na puzzle, tylko twoją twarz?
Dobra, gramy! Okej, zobaczmy zatem, jak wyglądają te puzzle. I co? To jest pocięta kartka.
A czego się po nim spodziewałeś?
No dobra, to bierzemy się chyba do roboty.
Ja zawsze bardzo lubiłam układać puzzle, ale jak sobie pomyślę o tym, że mam układać jego zdjęcie, to mi się odechciewa. On w ogóle jest jakiś specjalny, cały czas tak osy robi.
Może sprawia mu to przyjemność.
Ja myślę, że on po prostu ma jakąś chorobę skóry i go wszystko spędzi i przeniesie to zaraz na nas.
No gramy, gramy. Nie wiem, od czego mamy zacząć, bo zobaczcie, jak te zdjęcia wyglądają. Jak z czegoś takiego coś ułożyć.
Przecież na tym prawie nic nie widać.
Dobra, poszukajmy może jakichś takich głównych elementów, jak na przykład tutaj. Tu mamy kawałek twarzy i tu...
Ty masz zęby, ja mam oczy.
Okej, no i widzisz? I to na przykład tutaj do tego pasuje, tak mi się wydaje.
Mhm, no możliwe, że tak. Tutaj mamy kawałek twarzy od boku. To jest ten kawałek, tutaj.
Tylko popatrz, jak to jest dziwnie pocięte. Te elementy nakładają się na siebie jakoś w taki sposób. Nawet nie do końca pasują, no ale mniej więcej wiemy, że to już jest w miarę okej.
Tak, teraz ten element dokładamy tu.
Okej, no i dobra, no i mniej więcej wiemy, jak układać.
<gasps> Mam jego czoło! Pokaż, masz zmarszczki? No masz. To to czoło jest.
Okej, czyli dokładamy to na górę. Szukaj jeszcze jakichś takich elementów twarzy czy coś.
To będą te włosy.
Jeszcze włosów brakuje.
Nie, nie będzie. Brakuje kawałka czoła.
Czekaj, to chyba będzie to. I na ten moment mamy już tyle, tylko teraz musimy znaleźć włosy. Czy to są włosy?
No w sumie wygląda jak ta jego peruka.
O, popatrz.
Myślę, że idzie nam super.
Teraz ten element dokładamy tutaj. To powinniśmy dać jakoś tutaj. To pasuje tutaj. I ostatni element to będzie to.
No i mamy całość.
O, bije brawo, także
Chyba się udało.
chyba się udało. A gdzie ty idziesz? Piątka. 5 minut chyba. Może przerwę sobie zrobił w robocie.
Niech sobie robi przerwy ile chce, byleby tu za szybko nie wrócił.
Ale czekaj, możemy go teraz zamknąć. Nie wiem, co on tam robi, ale chodź zamknąć to szybko.
Przynajmniej się go pozbyliśmy aktualnie.
I aktualnie, póki go nie ma, przypomniało mi się o jednej mega fajnej rzeczy. No bo wiecie, przed chwilą układaliśmy te jego nędzne puzzle, a w naszym sklepie już niedługo będziecie mogli sobie kupić puzzle, tylko że o wiele fajniejsze, bo będą takie świąteczne, ze mną, z Ziutkiem i z Totusiem. Także wyczekujcie, bo będą one naprawdę mega słodkie i o wiele fajniejsze w układaniu niż to coś.
Dokładnie tak, a ten limitowany świąteczny drop startuje już 5 grudnia o godzinie 14:14.
Także koniecznie zapamiętajcie sobie tą datę i wyczekujcie, bo oprócz superowych puzli będziecie mogli kupić tam na przykład takie fajowe bluzy, które będą dostępne w 3 kolorach i pełno innych gadżetów, których jeszcze nigdy u nas nie było. Dodatkowo do pierwszych 500 zamówień będziemy dołączali super prezent niespodziankę, o którym już niedługo opowiemy wam nieco więcej. Także koniecznie obserwujcie nasze Instagramy, bo tam na pewno powiemy o tym nieco wcześniej. A teraz musimy go chyba wpuścić do środka, nie?
No nie wiem, szybę zaraz wybiję, otwórz to.
Przestań stukać, co?
Ziemniaki. Skąd ty ziemniaki wziąłeś?
Ja mam lepsze pytanie. Po co nam te ziemniaki?
Ogólnie wyszedł.
Idziemy za nim?
Chyba tak. No i dobra, i co z tymi ziemniakami?
Co mam się poczęstować? Dzięki. Rzucać w ciebie mam?
Okej, ale poczekaj, bo on ci dał jednego ziemniaka, tak?
No.
No to... Aha, 3 pokazuje, czyli masz 3 próby, żeby go trafić. I pewnie jeśli go nie trafisz, no to stracimy życie.
Dobra. Ale ja trafię. 2.
A 2, dobra, czyli masz 2 próby.
Uciekasz?
Michael, czy ty chcesz stracić życie?
Nie chcę. Dobra, jeszcze jeden.
Dawaj. Serio? Czemu nie podeszłaś bliżej? Nie było zasad, że nie możesz podejść bliżej.
Ano.
No i po pierwszym życiu. Okej, super.
Mamy jeszcze 2.
I chyba wchodzimy do środka. Przynajmniej on już czeka w środku. I znowu coś wyciąga. No nie. A musisz mi wszystko z rąk wyrywać.
Zgadnij zapach. Z tyłu zasady wybierzcie jedną osobę, która będzie musiała odgadnąć 3 zapachy.
Dobra, wybieram Maję.
A ja wybieram ciebie.
No to papier, kamień, nożyce.
Nie, bo ja mam chorą nogę, patrzcie. Mam chorą nóżkę. W bandażu.
Jak po sobie wrzątkiem lejesz?
Tak, oparzyłam sobie dzisiaj całą stopę, więc musisz ty.
Nie, papier, kamień, nożyce.
Dobra, do jednego.
Do jednego. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Zgniotłam cię jak robaczka w ziemi.
Idziesz wąchać.
Zaraz do robaczków wrócimy i wezmę tamte, które obmacywałaś i ci je wrzucę za koszulkę.
Nie.
Nie. Nie wiem, ja się boję, naprawdę. Już mi coś daje, tak?
No.
W coś wsadziłem rękę. Gdzie to jest?
No przed tobą. Dobra, wąchaj to. Byle szybko. Nawet ja to tutaj czuję.
Fuu. Nie wiem, śledzie jakieś?
Tak! To były śledzie.
Ja w to wsadziłem rękę.
Fuj.
Daj mi papier. Dobra, dawaj drugą rzecz od razu. Może się nie zżygam.
O!
Zobaczymy.
To nie jest złe.
To nie jest złe.
No, ale to co teraz będzie?
Czujesz, jak to wali? Ale no to właśnie. Serio, to śmierdzi.
No nie, będzie dobre, serio.
Ale mi to śmierdzi.
No bo śmierdzą ci śledzie, które stoją obok.
Nie, Maja mnie pewnie troluje.
No nie, naprawdę.
Na pewno to jest coś dobrego.
Ja bym to serio zjadła.
To byś zjadła.
Tak, naprawdę. No wąchaj. <gasps> O! Wiesz, co to było?
Nie wiem, ale mam mordę w tym.
Je się to na urodziny?
Tort?
Tak. Zgadłeś, brawo, brawo! Możesz otworzyć chyba oczy na chwilę.
Fuj.
Wyglądasz teraz jak klaun, zobacz.
Nawet nie wiesz, skąd on ma ten tort.
No, w sumie to nie wiem.
Fuj. Z tego co pamiętam, to miałem zgadywać zapachy, a nie mieć wsadzany łeb w cokolwiek. Dobrze, że mi mordy nie wsadził w śledzie.
No, naprawdę dobrze.
Już?
No, powiedzmy. No nie jesteś brudny, ale na pewno się kleisz.
Dobra, dwie na dwie rzeczy mamy, czyli potrzebuję odgadnąć jeszcze jedną. Nie wiem, co będzie tą rzeczą. Trochę się boję, bo to są rzeczy totalnie z różnej półki, tak jakby.
No na razie nic nie ma w ręce.
W każdym razie no niech wyciąga, no ja już mam zamknięte oczy i czekam, tak?
Nie wiem, chyba szykuję.
Fuj, co to tak śmierdzi? Czemu on mnie czymś dotyka? Śmierdzi gównem.
On... To była jego ręka. I on chyba...
I co, ty mi rękę dajesz powąchać? Chory jesteś?
On sobie nią chyba
Co se chyba nią...
grzebał w dupie.
Co? Grzebał sobie w dupie przy nas wszystkich tutaj, tak? I ty mi nic nie powiedziałaś?
Ty mi też nie powiedziałeś o robakach.
Ale to nie to samo, on sobie grzebał ręką w... Ale przynajmniej zgadłem, że gównem śmierdzi. Fuj, jeszcze mnie całego tak wymacał.
Nie ruszaj mnie. A ty co? Nie! Fuj!
Co?
Co, to wszystkie zadania?
Co on sobie po prostu wychodzi?
No chyba tak, chyba poszedł do drzwi.
Rzeczywiście wychodzi. Także...
Pozbyliśmy się klauna, ale to był chyba najdziwniejszy wieczór w moim życiu.
No nic, ja idę się chyba myć, a wy wpadajcie na następne filmy, które w tym momencie wyświetlają wam się na ekranie. Naprawdę warto je sobie nadrobić, jeśli jeszcze ich nie oglądaliście. Także klikajcie w jeden z nich, pośpieszcie się, bo znikną one dokładnie za 3, 2, 1.